Dzień dobry. 23 luty 2023. Chodzę sobie po lesie, nigdzie już śniegu nie ma. A patrzę, tu kępka śniegu jeszcze. Ale się później okazuje, wchodzę bliżej, to wcale nie śnieg. To coś takiego, coś pięknego. Przypomniało mi się, że kiedyś już spotkałem coś takiego, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Wygląda jak pióra, jak włosy Mikołaja Broda. Nie chcę nawet ruszać tego patyka, niech sobie tak pięknie i jest. Idę dalej.